Moduł z naprawy laptopów jest już dostępny na platformie szkoleniowej. A na początek dowiesz się, jak działają MOSFETy wejściowe, układy Power Delivery oraz układy ładowania. A to wszystko na interaktywnych oraz realnych schematach. Życzę miłej zabawy. Dzisiaj palący temat, dlatego że mój znajomy automatyk
Specjalizuję się tak naprawdę w sterownikach Siemensa, Mitsubishi, Delta i Omron.
uszkodził swój komputer lub ten komputer sam się uszkodził, ale chyba nie tak do końca sam się uszkodził.
Zasilacz zrobił zwarcie. Albo po prostu to, że gdy przechodziłem koło laptopa, zahaczyłem nogą i zrzuciłem go prosto w kałużę. <laughs>
To jest on, nawet w oryginalnym kartonie. Kurde, panie. Panie Macieju. Dobra, to jest on. I to jest ten zasilacz. Jedna z teorii jest taka, że ten zasilacz mógł uszkodzić ten laptop, bo obecne uszkodzenie jest takie, że laptop nie ładuje baterii.
Laptop na zasilaczu działa, ale gdy próbuję go uruchomić na baterii, no to nie działa wtedy, nie? Pokazuje mi, że jest niby bateria naładowana, ale nie idzie go uruchomić.
To znaczy to jest tak, że bateria jest naładowana na 100%, widać to w systemie, ale po podłączeniu zasilacza laptop się od razu wyłącza. Więc to raczej nie jest ten problem. Jest druga wersja,
Leżał przy szafie i po prostu ładowała mi się bateria. Przechodząc koło niego, strąciłem go tak nogą, zahaczając o przewód i wpadł prosto do kałuży. Tylko jeszcze powiem Ci co najlepsze, on na tej baterii się włączał przez powiedzmy jeszcze 2 dni. Po 2 dniach gdzieś mi to się zaczęło dziać, nie?
która wydaje się bardziej być prawdopodobna, dlatego że no jakaś kropla cieczy może takie coś nam już wywołać. Dobra, jak na roboczy lapek, no jest tutaj trochę wyryty, ale to się trzyma, kurde. Zawiasy się nie rozjechały, klapa matrycy się trzyma. Oczywiście odbicie klawiatury na ekranie <laughs> to jest po prostu standard. Dobra, to czyli tak, czyli teraz to się nie włącza, tak? Się nie włącza. Podłączmy go do naszego zasilacza. Dobra, zobaczmy przebiegi. I tak, podłączamy zasilacz. Tu jest światełko baterii, że jest podłączony zasilacz, że niby się ładuje. No, jest bateryjka, a poboru nie ma żadnego. Totalnie nic. Dobra, to włączmy sobie tą machinę. No. Może od razu BIOSa weźmy. Możliwe, że się resetuje RAM, ten BIOS za każdym razem, tak, robi się reset, bo tutaj bateria główna służy jako bateria BIOSu. To musiało być cholernie upierdliwe w pracy.
Robiliśmy ciąg transportowy z windą, no to trzeba było pomiędzy piętrami przechodzić, co się wiązało z tym, że musiałem zapisać, <laughs> zamknąć laptopa, rozwinąć sobie u góry przedłużacz i na dole i latać góra-dół, żeby sprawdzać, czy prawidłowo proces przebiega, nie?
No tutaj będą 3 resety pewnie. Tak, jest kolejny reset. No widzicie, to są resety.
Ja nie mogę. I teraz, kurde, sobie gdzieś musisz przełożyć to pójść w inny punkt z tym laptopem. Uuu. Pan kolega ma hasło na BIOSie. No to sobie nawet nie zobaczymy, czy wykrywa baterię. Kurde, panie, hasełko. Jojojoj. Dobra, rozbierzmy to, zobaczmy, co tam się dzieje w środku. No, nie ładuje. Pyk. No dawaj, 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 wychodzimy, wychodzimy. Pyk. No. Najważniejsze, że konektor baterii jest cały. To bateria jest wsunięta dobrze? Nie, no jest wsunięta. Przez chwilę mi się wydawało, że jest po prostu niedosunięta. Okej. Dobra. Bateria jest prawdopodobnie rozładowana. Chociaż nie. Czy BMS ją wyłączył? Zaraz zobaczymy. Czy bateria daje jakieś napięcie nam? Nie daje. Okej. Skoro Windows odczytuje stan naładowania baterii, to oznacza pewnie, że jest napięcie na szynach komunikacyjnych, SMBusie. A, teraz nie będzie, bo oczywiście tak, no bo nie ma napięcia podłączonego. Dobra, odłączmy to. Piny są proste. Spadki napięcia na pinach komunikacyjnych. W porządku. W porządku. No dobra, no pierwsze co, od czego bym zaczął, to po prostu wymiana tej baterii, bo w tej baterii mamy też bezpiecznik, który mógł się przepalić. Dobra, zobaczmy inną baterię. Dobra, bateria jest wyciągnięta i tutaj słuchajcie, patrzcie, podłączymy sobie teraz zasilanko, znaczy multimetr zasilanko, zmierzyć zasilanko i 9 V i spada. I jak sądzicie, zagadka, co to jest? Ma dwie ręce, dużo je. O co tutaj chodzi? Widać niestabilne napięcie. Tutaj są ogniwa, które mają no, dosyć dużą moc, więc tam to napięcie powinno być maksymalnie stabilne teraz bez obciążenia, a tutaj sobie lata jak chce. To by oznaczało, że albo BMS i jego MOSFETy są w jakiś sposób uszkodzone, albo po prostu jest uszkodzony bezpiecznik w tej tutaj baterii. Bo gdy tą baterię sobie podłączymy, to jak widzieliśmy przed chwilą wcześniej, to tam jest 0 V, więc to jest taka po prostu sobie tam no nie ma porządnego połączenia, przepalona jakaś rzecz, bezpiecznik i to napięcie od razu spada. Dobra, zostało nam rozebrać tą baterię, czyli tutaj dokładnie na środeczku i zobaczyć właśnie, a wszystko jest pozalewane. Dobra, ale bezpiecznik sobie zaraz znajdziemy, zobaczymy ten bezpiecznik. O, ten bezpiecznik jest bardzo ciekawy. Z doświadczenia wiem, że rozklejanie całej tej baterii nie ma sensu, bo i tak się przerwie tą folijkę, więc od razu lecimy tutaj. Próbuję z tej strony? Nie, z tej powinno być.
Nie chcę to myśl tak łatwo. Czy to jest z dwóch stron? No. Tu jest ten bezpiecznik, a tutaj mamy te dwa MOSFEciki back to back. I więc on tutaj jest zapewne przepalony, więc przyjrzyjmy mu się z bliska. To jest ten nasz bezpiecznik i on jest o tyle ciekawy, że on ma specjalną budowę, gdzie BMS, czyli układ kontrolujący tą baterię, go przepala. Widzicie tutaj dodatkową ścieżkę doprowadzającą napięcie. I jeśli coś jest nie tak, coś układ wykryje, że coś jest nie halo i trzeba tą baterię uceglić, to właśnie wysyła tutaj napięcie i prądzik przepala ten bezpiecznik. <laughs> Czyli nie jedynie prąd wyjściowy przepala bezpiecznik, ale też dodatkowe napięcie, które dochodzi do tego bezpiecznika z boczku. No i słuchajcie, czy on jest cały, czy nie? Zobaczmy. Weźmy na przykład spadek napięcia, zobaczmy zaraz, coś zmierzy ciekawego. Uuu, jest 0,0. Jest 0,0. On nie jest przepalony. Weźmy nawet napięcie i weźmy sobie masę na masę. Napięcie przed nim to jest 16 V, 264, stabilne maksymalnie, a napięcie na wyjściu również jest takie same i stabilne maksymalnie. Dalej mamy dwa MOSFETy i to są MOSFETy Toshiby typu N. Dwa takie same. No i podejrzewam, że po prostu one są wyłączone. Znowu względem masy na jego wejściu mamy 16, 20, 16, a tutaj mamy 15,8. Dobra, a na jego bramce 8 V, czyli napięcie jest niższe niż na źródle, to znaczy, że ten MOSFET jest wyłączony i tak samo drugi MOSFET ma na wyjściu już te właśnie śmieszne, co tutaj w ogóle jest. Teraz już nic nie ma, bo podłączyłem go do laptopa, więc ma obciążenie, a na jego bramce jest 0,4 V, to już w ogóle, nie, to nie jest MOSFET typu P. MOSFET typu P by się tutaj załączył. Przecież to było dosyć równo ze źródłem, więc ten akurat by się nie załączył. No dobra, to wychodzi na to, że mamy problem z komunikacją z hostem. Albo coś BMS jeszcze innego wykrył. Dobra, zobaczmy, co się dzieje, gdy podłączymy to do zasilania. I na bramce mamy totalnie to samo. Tutaj mamy 16 V, a tutaj na bramce mamy też te 8 V. Jak to podłączyłem teraz do zasilania, czy to ma napięcie na szynach komunikacyjnych? Czy nasz pull-up działa? O. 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 Dobra, jest. Jest. I tak sobie śmiesznie lata. Czy mam jakieś napięcie na szynie zasilającej? Nie, nic się nie pojawia. To tak to sobie to lata śmiesznie. Dobra, jeszcze zobaczmy komunikację na tych szynach komunikacyjnych. Czy nas hości coś tutaj jest taka wymiana pakietów na szynie SMBUS? O, to tak średnio wygląda.
No dobra, i słuchajcie. Widzimy tutaj jeden przebieg zegarowy lub daty, cyka sobie. I drugi tak samo sobie tam cyka, więc pakiety są wysyłane, a mimo wszystko nasz BMS tutaj nie chce załączyć nam wyjścia. Tak by było w przypadku, gdy na przykład mamy zwarcie na głównej linii zasilania, ale tego zwarcia tutaj nie ma. Odłączę zasilanie i teraz z podłączoną baterią mamy na wyjściu OL. Tutaj nic się nie dzieje. Kurde, tylko się z tym właśnie nie spotkałem. Powstała jeszcze jedna rzecz MOSFETów wejściowych, ale się nigdy nie spotkałem z sytuacją, kiedy na przykład MOSFETy wejściowe by robiły problem i wyłączały baterię. Z tym się jeszcze nie spotkałem. Dobra, ale namierzmy jeszcze MOSFETy wejściowe, wtedy by charger już by rzeczywiście mógł wyłączać tą baterię. Dobra, zobaczmy MOSFETy wejściowe, czy nie są zwarte. Dobra, żadnego śladu wodą raczej tak... Nie widać chyba. Chyba nie. Okej, tu mamy nasze MOSFEciki wejściowe i jeśli one są zwarte, to nasz charger to wykryje i wtedy nie pozwala ładować baterii, ale normalnie jej nie wyłącza. Nie wysyła komunikatu wyłącz się. No i co my tu mamy? Pierwszy MOSFET. O, druga strona, odwrotnie. To jest normalny wynik. I drugi MOSFEcik. Też normalny wynik, cholipka, to nie są MOSFETy wejściowe. Tu wszystko jest ok. Dobra, a jak MOSFETy w obwodzie ładowania? Bo tutaj jakby MOSFETy były zwarte, to byśmy wiedzieli, że charger sobie je wykrywa, ale też na przykład może jakieś jest przywarcie na głównej linii, na przykład MOSFETA załączającego baterię do głównej linii i wtedy na przykład jest, zasilacz ma 20 V, a ta bateria ma 15, to mamy tutaj zwarcie tego MOSFETA, to będzie nam od razu wyłączało baterię, tak? Będzie wyłączało, no albo zasilacz, no głównie zasilacz to by wyłączało, nie? Też tak średnio to pasuje. To jest prawdopodobnie ten MOSFET i on jest sprawny. Tak samo tutaj te inne MOSFETy w obwodzie ładowania też są sprawne, nie ma żadnych przywarć. Dobra, bardzo dziwne zachowanie. Obstawiam uszkodzoną baterię, chociaż to jest bardzo dziwne, bo ten kontroler nie załączył MOSFETów wyjściowych, jakby coś wykrył, jakiś problem. I bardzo wątpię, że jest problem w postaci rozładowania baterii, bo tam jest 16 V na niej, nie? Komunikacja występuje, przywarć nie ma. No chyba że zaraz zmierzymy jakieś przywarcie. Dobra, by się przydało zmierzyć pik na jakieś piki może na napięciu tej głównej linii tutaj, na tej linii tutaj. Czy coś się nie przywiera dziwnie? Nie, no to prąd by trzeba było w ogóle zmierzyć. Dobra, dajcie mi się chwilę zastanowić.
No dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, to jest wszystko teraz odłączone. Podłączę same zasilanie, bo zauważyłem jedną ciekawą rzecz. Widzieliście, to było takie pulsowanie. Gdybyśmy to wszystko podłączono, takie pulsowanko było, jakby coś tam próbowało się załączyć. Zwykle takie pulsowanko jest jakieś gdzieś tam zwarcie i układ ładowania wykrywa, że jest zwarcie i wyłącza. Tak co jakiś czas patrzy i wiecie, ten impuls jest taki, bo na chwilę załącza MOSFEciki i jest zbyt duży pobór prądu wykryty i wyłącza, nie? Więc takie impulsy są. Dobra, teraz mam wszystko odłączone. Podłączamy zasilanko i patrzcie na układ ładowania. Jak pulsuje, widzicie? Są takie pulsy. Bo jak to działa? Mamy hosta, czyli KBCK, układ ładowania i ten host musi załadować konfigurację do układu ładowania, żeby on podjął ładowanie, żeby załączył jakiekolwiek ładowanie. Ale jest jeden szkopuł. Domyślna wartość ładowania, charge current, po włączeniu układu, czyli podczas POR, Power on Reset, jest domyślnie ustawiona na 0 amperów. Także dopóki host nie zmieni wartości rejestru charge current na inną, 1 amper, 2 ampery i tak dalej, to ładowanie baterii w ogóle się nie uruchomi. I widać, że coś tutaj on sobie tak dziwnie pulsuje, nie? Wymieńmy go. Układy ładowania też się psują. Wymieńmy go po prostu. I zobaczmy, czy nie będzie tylko pulsowania, jak tutaj widzicie, nie? No dobra, układzik jest zmieniony na jakieś tam z płyty innej używka, więc mam nadzieję, że sprawny. Dobra, zobaczmy, czy będzie to pulsowanie prądu i tak samo tutaj, czy będzie to pulsowało, czy nie będzie pulsowało. 3, 2, 1, pyk. Ej, też pulsuje. Okej. Też pulsuje, nie? Podłączmy tą baterię. Dobra, co tam mamy na gnieździe zasilania? Czy coś się zmniejszyło, zwiększyło? Nie, no nic się k***a nie pojawia. To pulsowanie jest bardzo, bardzo dziwne, nie?
No dobra, to już wymieniłem dwa razy tego chargera i to się cały czas tak samo zachowuje. Teraz mamy hasło na tym naszym sprzęcie. Jak tak działa, to widzicie, że to pobiera 2 ampery, wyłączymy i 16 mili. Bateria jest podłączona. No i słuchajcie, jaki jest problem? Tam nie znalazłem ogólnie żadnego problemu elektronicznego, czyli nie ma żadnych zwarć MOSFETów. Też jest zastanawiające, czy na przykład dławik nie jest przepalony. Też może być taka przyczyna, że dławik jest przepalony. Ten główny dławik w obwodzie tworzenia napięcia i prądu ładującego baterię. Ale tego nie widać, zwykle to widać. Gdzieś tam wypłynie coś tam z boku dławika. Żadne MOSFETy nie są przepalone, nie ma żadnych przywarć do ich bramek, ale i również rezystory pomiarowe, czyli od zasilacza i od baterii ma dobre połączenie z naszym chargerem. On wydaje się, że tak pulsuje, jakby się resetował. Jego LDO jest stabilne. Czyli wygląda na to, jakby konfiguracja wgrywana z hosta do chargera była coś chyba nie halo. A jak to działa? Otóż KBC, który jest hostem, po starcie wgrywa konfigurację ładowania do chargera, czyli wszelkie zabezpieczenia nadprądowe, napięciowe, prąd ładowania i tak dalej. Jeśli tego nie ma wgranego, to układ ładowania zwykle, no właśnie tutaj jest problem, bo często on może ładować jakimś małym prądem bardzo ograniczonym, albo w ogóle nic nie ładować. Teraz wypada więc zrobić upgrade BIOSu, a dokładnie upgrade firmware'u EC. Tylko tutaj jest hasło na BIOSie, ale też wiem, że tutaj jest najnowszy BIOS, więc najlepiej usunąć zawartość pamięci KBC, żeby się na nowo wgrała poprawna. Działajmy. Kurczę, już dawno miałem to spróbować, bo jest nowa opcja odczytywania KBC-ków na szynie SMBUS-a, czyli wystarczą trzy kabelki. Celka, data i ground. Masa. I tak naprawdę wszystkie tutaj KBC-ki można teoretycznie czytać bez żadnych tych szalonych, kurde, adapterków, kabli, tylko trzy przewodziki. No i patrzcie, mam teraz tutaj wybrane i kwadrat C, klikam Read ID, Flash ID to znalazło, klikam Read, odczytuje się, jest tutaj wszystko, zapisuję, save. Dobra. Tak, to jest ten oryginalny, jak widać, a tutaj mam cały BIOS ze strony update'a. Spróbuję go sobie wgrać ten strony update'a. Dobra, ten ma długość 20 tysięcy standardowo. Dobra, to czyli tu się zaczyna. Ok, tu się kończy. Znaczy taką długość trzeba zrobić. Pyk, copy, new. Czy są jakieś różnice między tymi dwoma? Tu sobie zamknijmy. O. Są jakieś różnice. Okej, bo na tym jest hasło, więc kurde, no ciekawe, ciekawe. Ale są jakieś różnice, są jakieś różnice. Dobra, czyli teraz gramy czystego, czyściocha, za pomocą SMBUS-a. To jest, kurde, to jest ogólnie coś przełomowego.
Strasznie długo to trwa tym sposobem. Okej, zweryfikowane. Dobra, jeszcze szybko sobie to czytam, czy na pewno. Oczytanko spokojnie. Gorzej z zapisywaniem. Okej, są identyczne. Nieźle, nieźle. I słuchajcie, to jest po prostu zwykły tutaj kabelek do baterii się wlutowałem takiej innej. Trzema kabelkami. To mega ułatwia. To ekstremalnie ułatwia. Tak hiper, hiper ułatwia. Takiego ułatwienia w serwisie sprzętów to ja już dawno, dawno nie widziałem. No okej, ale pewnie dalej to nie będzie działało, nie? <laughs> Zobaczmy. Dobra, sprzęcik się włączył normalnie, ale dalej nie ładuje, dalej nie ładuje. Dobra, udało się najpierw połączyć z FOD-em, żeby zobaczyć takie informacje. Teraz jeszcze łączymy się takim programatorkiem od Texas Instruments. Jak widzicie, no jest masa informacji. Troszeczkę siądę, porozkminiam, bo ogólnie jest tam alert załączony na baterii. Kwestia, czy będziemy to mogli baterię zresetować. Alert tego typu, że był chyba nagły skok obciążenia, zbyt duży pobór prądu, czy jakieś wykrycie zwarcia, coś takiego. I się bateria poblokowała. Zobacz. No dobra, to sobie musiałem to wszystko przypomnieć z bateriami, bo już miałem do tego masę podejść w swojej karierze, a za każdym razem kończyło się na tym, że po prostu to oprogramowanie jest zbyt drogie, żeby odblokować jedną czy dwie baterie. Bo o co w tym chodzi? Mamy sterownik, który ma hasło. Hasło dostępu do tej właściwej pamięci EPROM z parametrami, flagami tego kontrolerka, żeby tam sobie coś pozmieniać, poustawiać. I ci wszyscy producenci, oprócz chyba DJI-a, ustawiają sobie customowe hasło i takie zwykłe hasło domyślne nie pasuje tutaj. W DJI-u pasuje. Więc szacuneczek. I właśnie te programy łączą się z serwerem i tam próbują 500 różnych haseł, aż to sobie tam zadziała. Taki brute force, powiedzmy. No tylko że skądś te hasła mają. Może to gdzieś tam z fabryk po prostu wiedzą i tyle. Taki program kosztuje około 1600 zł, bateria no nowa kosztuje oryginalna 500 zł, więc cholernie drogo, a zamienniki około 250 zł. No więc dla tej jednej baterii nie będę aż tyle wydawał. Budżet odcinka zostanie przekroczony.
<laughs> Że tak powiem. No w każdym razie wystarczy wpisać hasło i możemy ten kontrolerek sobie zresetować takim nawet o tutaj sobie programatorkiem. A jaki jest problem z tą baterią? Jak widzimy, tutaj mamy problem PF Alert, czyli alert permanentnej awarii. Czyli w pakiecie mamy wyłączone nasze mosfeciki, tutaj nawet widzę, że jest obwód zabezpieczenia bezpiecznika wyłączony, czyli nasz bezpiecznik się nie przepali, bo ten obwód jest wyłączony. A to coś się bardzo dziwnego wydarzyło, bo jest over temperature discharge, over temperature charge, overcurrent discharge, overcurrent charge. Jest bardzo dużo błędów, jakby nastąpiło zwarcie na tej baterii na wyjściu. Napięcie mocno przysiadło, chociaż to jest lipo, to tak pewnie aż tak nie przysiadło mocno. A później jest overvoltage protection, jest undervoltage, overvoltage, jakby wszystkie błędy się załączyły. A mimo wszystko jest naładowana na 100%, nie? Więc coś z tą baterią się totalnie szalonego wydarzyło, że ma te wszystkie błędy aktywne. No ale bez tego programu za 1600 zł, motherfucker. No nie mogę tego zrobić, ale mam pewien pomysł, bo może zamówmy taki nowy układ, który ma domyślne hasło. Sobie odczytajmy teraz parametry, jakie ma ta bateria i spróbujmy na przykład wklepać te parametry w nowym układzie, gdzie mamy hasło domyślne, tylko sobie przepiszemy tak widoczne parametry, chemię i tak dalej, nie? Nigdy tego już nie robiłem. Tylko że jutro są święta, a dzisiaj to już sobie tam nic nie zrobię, nie? Dajcie znać, czy chcecie taki odcineczek, nawet może na shorta. A, i dlaczego to jeszcze w ogóle tak robiłem? Bo nawet mimo wszystko, że nie było napięcia na klemach tej baterii, to już miałem tak nieraz, że nawet raz zrobiłem przypadkowo zwarcie, bo jakieś tam było coś wyprowadzone i coś tam miernikiem zrobiłem zwarcie, że ta bateria wyłączyła mosfeciki, żeby nie było tam napięcia na wyjściu, bo jakieś przywarcie było, ale potem, gdy się to odłączyło, podłączyło się z powrotem, kabesek się skomunikował z baterią i ta bateria włączyła mosfeciki, to działało dalej. Także to, że nie było napięcia, to jeszcze wcale nie oznacza, że ta bateria była uszkodzona, bo już nie raz miałem taki przypadek, że ktoś zrobił zwarcie na baterii, na tej głównej linii zasilania i gdy laptop był sprawny, skomunikował się z baterią, bateria się uruchomiła i wszystko śmigało. No ale w tym wypadku jest permanent fail, także tyle. Pamiętajcie o ekipach, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, gdzie na kod Rakowiecki macie 5% rabatu do 31 maja. Na komputery marki Komputronik, ale to tylko i wyłącznie w aplikacji, tutaj macie kod QR. A jeśli potrzebujecie takich stołów warsztatowych, mebli biurowych oraz foteli, to Elzap. A jeśli macie coś do naprawy, laptopy lub elektronikę przemysłową, to razem z Aldatechem pojedziemy do Was, do Waszej firmy i naprawimy tą przemysłówkę. A jeśli laptopy, to mój serwis partnerski też tym się zajmie. Także formularz zgłoszeniowy macie w opisie pod filmem, jak i linki promocyjne do moich partnerów. I to tyle. Także siedzimy jeszcze nad tym odcinkiem takim fajniejszym, nie? Bo się nie wyrobiliśmy. A to jest odcinek z jednym z naszych projekcików, które gdzieś tam idą równolegle do tej mojej warsztatowej rzeczywistości. No, więc niedługo, więc niedługo. Na razie. Aha, no i wesołych świąt oczywiście. No. Wesołych świąt.